Morderstwo to można odczytać jako zabójstwo honorowe, lub jako morderstwo mające na celu ukrycie nadużyć. Historia. W wieku siedemnastu lat matka Hatice, Ayse, zostaje przymusowo wydana w Turcji za mąż za Ramazana, przypuszczalnie kuzyna, który jest o siedem lat starszy. Rodzi się trójka dzieci, rodzina mieszka w połowie w Turcji, w połowie w Niemczech. W pewnym momencie rodzina przenosi się do Trappenkamp, na południe od Kilonii. Ojciec znęca się nad najstarszą córką. Ona zachodzi w ciążę. Bije ją na śmierć kluczem do rur. Ciało zakopuje w wynajętym garażu. W chwili zbrodni matka przebywa w sanatorium. Po powrocie dowiaduje się, że jej córka została deportowana. W rzeczywistości jej wiza turystyczna wygasła. Matka musiała jednak szybko nabrać podejrzeń, że jej córka nie jest w Turcji, ale nie żyje. Ramazan mówi jej później, że zginęła podczas trzęsienia ziemi. Młodsza siostra Sema musiała czuwać podczas zbrodni. Ojciec zmusza ją do milczenia i grozi, że jeśli tego nie zrobi, zostanie zamordowana. Prawdopodobnie też zapowiedział jej morderstwo, co świadczy o tym, że zbrodnia była zaplanowana. Najwyraźniej sprawca może liczyć na to, że Sema nie pójdzie na policję i nie uzyska innej pomocy, na przykład od nauczycieli czy brata. Mąż Semy, Yavuz, jest tym, który piętnaście lat później uruchamia całą historię, bo nie akceptuje tajemnicy. W październiku dwa tysiące dziesiątego roku Sema, asystentka stomatologiczna, składa raport. Pod koniec roku w garażu zostają znalezione szczątki kostne i zęby. Sąd rejonowy w Kilonii rozpoczyna proces w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku. Oskarżony korzysta z pomocy tłumacza. Córka Sema oskarża ojca o popełnienie ciężkiego przestępstwa. Relacjonuje sytuację, w której ojciec chciał jej pokazać, jak na jej oczach ukarał Hatice i zgwałcił drugą córkę. Wówczas myślała, że wolno mu to zrobić. W procesie Ramazana poruszany jest również temat przemocy i okrucieństwa wobec jego żony Ayse i syna Haruna. Obrona dąży do werdyktu o nieumyślnym spowodowaniu śmierci, a tym samym do przedawnienia. Ramazan, obecnie sześćdziesiąt dziewięć latek, ma otrzymać wyrok dożywocia za morderstwo przed końcem czerwca. Jego żona złożyła pozew o rozwód. Odpowiadając na pytanie wstępne, jeśli Ramazan zabija swoją córkę, aby ukryć nadużycie, to nie jest, ściśle mówiąc, zabójstwo honorowe. Jednak w kontekście rodziny istnieją wyraźne przesłanki, że Ramazanowi chodziło przede wszystkim o jedno, o to, by za wszelką cenę zapewnić mężczyźnie prawo do władzy w rodzinie, czyli o motyw honorowy.
Mężczyzna decyduje o życiu, seksualności i śmierci swojej córki. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.